No.
Najpierw powiedz łapkę w górę i subskrypcję.
Mój buntang, moi drodzy, dzień dobry. Czas operacyjny, zegarek się jeszcze nie włączył, czyli jest przed szóstą, 5:50. Dzień dobry, kochani, zobaczcie, jaka piękna flauta, jakie piękne morze, spokojne, ocean spokojny. Nomen omen, ocean spokojny. Ale to nie Pacyfik. Słuchajcie, wczoraj zagrałem w tego kosza, potem jeszcze tam z chłopakami w bilarda pograłem, piwo wypiłem, już nie chciało mi się jeść nawet, powiem wam szczerze. Ale dzisiaj zaczynamy nowy dzień, jest niedziela, pieseły się bawią na tym, na... O, proszę, o, takie wygłupy i psoty. Takie wygłupy i psoty tutaj. Cały czas zabawa, cały czas zabawa, o. Zaczynamy nowy dzień, niedziela, dzień dobry. Czy już wszyscy byli w kościółku? Czy już wszyscy zjedli obiadek? Jak nie, to zapraszam do dalszej degustacji, bo przecież tego żarcia mi została. Zapraszam na film. Dzień dobry. Kochani, no to trzeba spróbować reszty tych potraw, które wczoraj kupiłem. Zagrałem w kosza, poszedłem z chłopakami pograć trochę i już nie nagrywałem, no tak wam to powiem. Ale co, spróbujmy. Zupa z ryżowym makaronem. Tak to wygląda, a spróbujmy, jak smakuje. Rosół jest całkiem zawiesisty. A jak to smakuje? Kostka rosołowa. Kostka rosołowa. Dla mnie. Taki Knorr. Makaron. Całkiem okej. Wszystko było zamrożone, kochani. To nie jest tak, że ja to wiecie. Ja trzymałem to gdzieś na wierzchu. Wszystko było w lodówce zamrożone. Słaby bulion. Sam makaron fajny. Ja lubię makaron ryżowy. Marchewka. Kalamansi. Jakiegoś kwasu mi tu brakuje. Takiej kwasowości. A generalnie zupa. Dobra, bo ciepła. Zapraszam na następne danie.
Tak się komponuje. Pierś kurczaka, taki, czy to gulasz? No pierś kurczaka duszona z ryżem. Ładnie? Ładnie zrobiłem? Ładnie, nie? Spróbujmy, jak to smakuje. Fajnie, jakby jeszcze mikrofon działał, co? Już próbujemy. Ryż ja robiłem, wiadomo, że jest dobry. Kurczak. Słuchajcie. Kurczak. Warzywa, ryż. Całkiem dobre, ale jeszcze raz. Soczysty kurczak. Naprawdę dobre. Śmiało. Śmiało polecam te karendari tam, gdzie o tej mojej kumpeli tam kupuję. Naprawdę dobre jedzenie. Chciałem jeszcze tylko pozdrowić Juranda. Jurand, pozdrawiam Cię serdecznie z Gdańska. Bardzo dziękuję za telefon i za miłą rozmowę. Bardzo, bardzo jest mi miło. Kostka. I poczekajcie. Ja to już mam specjalny kajet, kochani. Bo ja lubię, wiecie, ja jestem stara szkoła, old school. Ja lubię mieć wszystko zapisane, co jest na papierze. To jest na papierze. Słuchajcie. Revolut. Pani Bożenka Wieland. Wieland. Tak, dobrze powiedziałem. Z Niemiec. Bardzo serdecznie dziękuję. Jest mi niezmiernie miło za Twoją wpłatę. Naprawdę. No jestem bardzo wdzięczny. Pan Jakub Kubuś Pietrzak. Bardzo dziękuję. No i Wyszomirski Jurand, Jurek, Jurek, ja to zawsze Jurek. Jurand, bardzo Ci dziękuję za wpłatę, bo Ty dałeś wpłatkę na kotka, tak? Na jedzenie dla kotka. Dobrze. I Buy Coffee tu. Sylwek, Sylwester Szczesny. Pewnie Szczęsny miało być. Szczesny. No, kawa z plackiem i to na bogato, na bogato. Bardzo dziękuję.
Maria Gorynia, bardzo dziękuję. Markus Langer, Markus, dzięki za świetne fotki, super wyglądacie. FJR 1300 daje radę. Kasia Grajek, Kasieńka, to ty! To jest moja kumpela z pracy, która razem pracowaliśmy, no już nie pracujemy razem, ale Kasiu, bardzo serdecznie Ci dziękuję. No cudownie, że mnie tak wspierasz i także czytam na Facebooku twoje wsparcie jakby mojego kanału i dobre słowa, które o mnie powiedziałaś. Bardzo Ci dziękuję, Kasieńka. Ania Krupski, bardzo, no Ania, no to ty to już przegięłaś pałę, nie? To wiadomo, już trzeci raz chyba powtarzam. No dziękuję serdecznie, dziękuję serdecznie. Znowu Markus Langer, znowu Grzesiu Kli, Grzegorz Dobija i Artur Szmańda. Serdecznie Wam wszystkim dziękuję. I jeszcze raz spróbujmy tego kurczaka. I już zabieramy się za kolejne danie. Jest soczyste, jest smaczne. Naprawdę można z powodzeniem sobie zjeść. I z tym sosem, i z ryżem. Robi robotę. Słuchajcie, burza idzie jak cholera. Zobaczcie na niebo. Jest, no może nie widać, ale jest ołowiane. Widać? No idzie. Idzie burza jak nic. A tutaj, no podzielę się z moim kotem. Ja wiem, że wie tylko mięso i tak dalej, i tak dalej. Słuchajcie, kochani, ten kot i tak wygrał na loterii. Ta kotka wygrała na loterii, także smacznego. Tak, masz kurczaczka, masz kurczaczka, tak. Nie gryź mnie już, Franco jedna. No, smacznego. Ten kot wygrał na loterii. Także przechodzimy do następnego dania. I kochani, kolejne danie. Zupa z soczewicy. Czas 11:39. Ja już mam kichę napchaną, ale dobra, dam radę. Jeszcze mamy dwa dania. Zupa z soczewicy, moja ulubiona. Powiem wam szczerze. Wiecie, co jest fajne? Że ona jest taka treściwa. I to jest, tu naprawdę nie trzeba mięsa i czuć to białko takie roślinne, że tak powiem. I że to jest po prostu smaczne. To ma taką, jest przyprawione sól, pieprz, czosnek i ten specyficzny smak takiej fasoli? Coś takiego? Takiego jasia. Rozgniecionego jasia. A u mnie zaczyna się burza i zaraz będzie padało. Zapaliłem światło. Słuchajcie, zgaszę światło, to zobaczycie, jak jest.
A jest godzina 11:30, jak nie na Filipinach. Ciemno. Smacznego. Jem jeszcze, dobra, jeszcze coś powiem może. Bardzo dobra zupa. Wiecie, co by tu pasowało? Takie żeberko. Takie, wiecie, uduszone żeberko do tego. Wtedy by było perfekto. Zapraszam na kolejne danie. Kochani, przedostatnie danie. Eggplant, czyli bakłażan. Bakłażan zrobiony tak zwany kotlet dla ubogich. Spróbujmy, jak to działa. Co mi tutaj przyrządzili. Jakoś taką wędzonką nawet czuć. Zobaczcie sobie, jak to danie wygląda. Mniej więcej tak. Naprawdę całkiem dobre. Do ziemniaczków i mizerii nawet jako kotlet by się sprawdził. Całkiem dobry. I taniutki. Za wszystkie te dania, które pokazywałem wam wczoraj i dzisiaj, zapłaciłem 300 peso, czyli 20 zł. 20. Bardzo dobry. Dobrze zrobiony. Serio.
Przechodzimy do ostatniego warzywa, bo nawet to nie jest danie, ale spróbujmy. Tak jak widzicie, w raju też pada. I dzisiaj jest taki dzień, z czego się bardzo, bardzo cieszę, bo nie jestem spocony. Jest temperatura 24 stopnie. Gdzie? 27, sorry. Także jest ok. A tak wygląda moja wiocha w deszczu. I bananowy sad. Zjedzmy ostatnie danie. Nic innego jak fasolka szparagowa. Taka jak u nas. Tylko u nas się robi podsmaża z bułką tartą, a tutaj jest w sosie sojowym. Ja warzywa uwielbiam, więc każda taka forma będzie mi smakowała. Jest to naprawdę dobre. I przyprawione w punkt. Także słuchajcie, tak jak wam niektórzy mówią i ja sam też tak mówiłem, że na Filipinach nie ma co zjeść, no to jak się znajdzie dobre karendari i dobrą panią, która gotuje z pasją i z miłością, to da się zjeść. Dziękuję wam serdecznie. Trzymajcie się. Do jutra, kochani. A tak w ogóle to 3 dni temu YouTube wysłał mi, że rok czasu mam kanał. Gratuluję sobie i gratuluję wam, że wytrzymaliście ze mną. Także zapraszam na kolejny rok. Mamy jedną rocznicę mojego kanału. Czy się rozwinął, czy się nie rozwinął. Jest jak jest, no nieważne. Pada, leje deszcz. A jak leje deszcz, to trzeba wziąć płetwę i idziemy do wody. Szkoda, szkoda siedzieć w domu. Także jeszcze zabiorę kamerę, płetwy i gogle i pójdziemy sobie do wody. Dzięki, dzięki, że jesteście.